Magazyn Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego nadal w cieniu koronawirusa. Odcinek 6. Pandemia spowodowała szereg poważnych zmian. Zgodnie ze strategią przyjętą przez rząd w marcu nastąpiło zamrożenie gospodarki i życia społecznego. Z początkiem maja weszliśmy w drugi etap znoszenia obostrzeń. Uchylony został zakaz działalności bibliotek, archiwów, muzeów oraz pozostałej działalności związanej z kulturą. Instytucje te będą otwierane stopniowo i w różnym czasie po konsultacji z Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną. Wszystkie obiekty mają funkcjonować w zwiększonym reżimie sanitarnym. Sport i turystyka także dążą ku powrotowi do normalności, co jest czasochłonne.
Na czytelników czekają już biblioteki, jednak korzystanie z nich jest w bardzo ograniczonej formie.
Nie ma wolnego dostępu do półek. Czytelnik może zarezerwować sobie książki przez internet oraz telefonicznie.
Książki można wypożyczać i oddawać w specjalnie utworzonym punkcie na terenie biblioteki. Ważne, by podczas wizyty pamiętać o kilku zasadach.
Prosimy o przychodzenie do biblioteki w maseczce zakrywającej nos i usta i o posiadanie rękawiczek ochronnych.
Książki, które wrócą od czytelników, przejdą obowiązkowo 5-dniową kwarantannę. Osobiście można odwiedzić także Centrum Sztuki Galeria L. Tu czeka na nas wystawa Travel Agency Tomasza Matuszaka oraz pracę Jarka Polańskiego.
Nasze działania opierają się głównie na kontakcie z odbiorcą, na żywym kontakcie z odbiorcą. Są oparte również o różnego rodzaju emocje i reakcje, które z tego kontaktu wynikają. I tego się nie da powtórzyć czy zastąpić tylko i wyłącznie pracami i publikacjami w internecie.
Wciąż jednak nie mogą odbywać się koncerty czy spektakle teatralne. W Teatrze imienia Aleksandra Sewruka w Elblągu trwały próby do monodramu Niejaki Piórko w reżyserii Andrzeja Burzyńskiego w wykonaniu Piotra Boratyńskiego.
Będziemy chcieli pokazać Państwu fragmenty tego premierowego spektaklu, który na swoją premierę będzie czekał.
Na nowe otwarcie czeka również Muzeum Archeologiczno-Historyczne. Swoje podwoje dla zwiedzających otworzy 12 maja. Nie będzie jednak możliwości zwiedzania grupowego oraz korzystania z urządzeń multimedialnych wykorzystywanych indywidualnie podczas pokazów.
Kto by nie znał tego miejsca? Ponad stuletni kanał elbląski wyróżnia to, że statki płyną po trawie. Jest to najdłuższy kanał żeglowny w Polsce. Jego długość wynosi ponad 84 km.
Jest to jedyna jednostka hydrotechniczna czy budowla hydrotechniczna na świecie funkcjonująca, czynna, sprawna. No, ewenement, jeśli chodzi o tego typu rozwiązania techniczne.
I ostatnie przygotowania, bardziej kosmetyczne niż spóźnione, ponieważ sezon mógłby się już rozpocząć, ale przez COVID-19 plany się pokrzyżowały.
W ogóle rejsów nie ma, wstrzymaliśmy wszystko, co jest związane z ruchem turystycznym, no, ze względu na ograniczenia, które funkcjonują. No, dodatkowo nie ukrywam, że klienci zagraniczni i lokalni zaczęli się również wycofywać. Dokonaliśmy zwrotu wpłaconych kwot, no i oczywiście chcemy rozpocząć tak prawdziwie ten sezon w czerwcu.
Giżycko, serce żeglarstwa Warmii i Mazur, i tutaj czas z konieczności został zatrzymany w miejscu. Co prawda wraz z majówką została podjęta próba reaktywacji działalności, ale rejsowicze nadgorliwi nie są.
Stosujemy wszystkie te wymagane przez sanepid środki, które mogą pozwolić zapobieganiu rozprzestrzeniania się koronawirusa, więc po każdym rejsie jest odkażany statek i stosowane są rękawice, stosowane są środki dezynfekcyjne do rąk, odkażane są toalety, ale zainteresowania to praktycznie nie ma. W sobotę 2 maja płynęła jedna grupa 15-osobowa, drugi rejs to było 20 osób i to wszystko.
Paniki jednak nikt nie sieje, do pełnego otwarcia sezonu jeszcze jest czas. Czerwiec, lipiec i sierpień to miesiące, kiedy zainteresowanie rejsami jest największe, a lubimy pływać i tutaj na odcinku z Giżycka do Węgorzewa.
No i oczywiście ten taki najdłuższy nasz rejs w Mikołajkach, czyli z pełnym wpłynięciem na jezioro Śniardwy i powrót aż po ominięciu wysp, które się znajdują na Śniardwach. Taki rejs to w zasadzie jako różne żeglugi to tylko jest w naszej ofercie. Równie piękny jest też Mikołajek do Rucianego, bo to też jest bardzo ciekawy rejs ze śluzowaniem, no więc też jest taki trochę inny, ale to są te trzy rejsy.
Stopniowo dla turystów otwierają się muzea. Muzeum Bitwy pod Grunwaldem przyciąga najbardziej za sprawą dobrze znanej inscenizacji, na którą co roku przyjeżdżają dziesiątki tysięcy widzów i uczestników.
Jesteśmy w toku przygotowań do lipcowej rekonstrukcji bitwy. Zbroje się czyszczą, miecze się ostrzą i jeśli tylko będzie taka możliwość zorganizowania tego, to na pewno to zorganizujemy, bo my będziemy organizacyjnie i logistycznie przygotowani i będziemy mieli wszystko zapięte na ostatni guzik.
Na razie trwa walka z pandemią, a co za tym idzie, proces uzyskiwania pozwoleń na wznowienie funkcjonowania muzeum. Na szczęście wszystko zmierza ku dobremu.
Jeśli dostaniemy zielone światło, to 14 maja będzie można wchodzić do środka muzeum z zachowaniem oczywiście reżimu sanitarnego. Natomiast w tej chwili już można podjechać na parking i zwiedzać sobie śmiało pola Grunwaldu.
Dokładnie tak. Nasz region to tereny leśne, jeziora i ogrom rozmaitych miejsc rekreacji, które już są dostępne dla gości. Hotele ponownie otwarte, oczywiście są ograniczenia w atrakcje, ale natura zrekompensuje to, czego obecnie nie może zaoferować człowiek.
Warmia i Mazury to region, gdzie widzimy te zagrożenie i ta narażenie jest stosunkowo najmniejsze, jeżeli chodzi o kraj, tylko lubuskie ma mniejszy wskaźnik zarażeń i świadczy to o tym, że ta nasza po prostu środowiskowa forma, ta przyroda, też nieskomasowanie ludzi w dużych miastach, ta turystyka aktywna, taka niezadeptana przez powszechnego turystę, jest do przyjęcia nawet w tych najtrudniejszych uwarunkowaniach, więc ja zachęcałbym do tego, żeby właśnie organizować się rodzinnie, nie masowo, właśnie na wypoczynku w regionie Warmii i Mazur, jak tylko stopniowo ta gospodarka będzie odmrażana.
Dlatego, chcąc odetchnąć świeżym powietrzem, najlepiej udać się poza miasto. Taka forma wypoczynku z pewnością nie zaszkodzi.
W ubiegłym tygodniu premier dał zielone światło instytucjom kultury oraz branży turystycznej. Sprawa ze względów organizacyjnych i sanitarnych nie jest jednak tak prosta.
Pewne obostrzenia dotyczą niestety jeszcze działalności restauracji, czy też obiektów, sal konferencyjnych. Tego typu usługi nie mogą być świadczone. W przypadku usług noclegowych specjalne podejście choćby do prania pościeli, specjalne wymogi epidemiologiczne związane oczywiście z informacją o myciu rąk, zapewnieniem odpowiedniej dezynfekcji pokoi, wietrzeniem pokoi.
Będziemy musieli się nauczyć tak naprawdę nowego wczasowania, nowego wypoczywania w tych hotelach.
Niektóre obiekty na Warmii i Mazurach sprostały jednak tym wyzwaniom i otworzyły swoje drzwi turystom. Od 4 maja w województwie działalność wznowiła blisko połowa punktów noclegowych. Stolica regionu na tym tle wypada jeszcze lepiej.
W Olsztynie ten procent jest nawet większy, dlatego że myślę, że około 80% hoteli w tym momencie już działa.
Dyrektorzy placówek kulturalnych także dokładają wszelkich starań, by jak najszybciej otworzyć swoje drzwi spragnionym kontaktu ze sztuką i literaturą. Moli książkowych ucieszy fakt, że już 11 maja wszystkie biblioteki miejskie w Olsztynie zostają otwarte.
Tylko bibliotekarz będzie przynosił książki z półek i podawał. Ja też w związku z tym bardzo zachęcam Państwa do korzystania z programów bibliotecznych, żeby zamawiać sobie wcześniej.
Niestety, niektóre instytucje kultury ze względu na swój charakter nie mogą na razie przyjmować publiczności. Na muzyczne wrażenia serwowane przez Filharmonię Warmińsko-Mazurską musimy jeszcze trochę poczekać.
A ty gwiazdo pędzi niebem jak ognisty rynek.
Nasi artyści ćwiczą, nagrywają, robią różne już projekty, które mam ogromną nadzieję, że za chwileczkę będziemy też na żywo Państwu starali się pokazywać.
Tymczasowo do internetu swoją działalność przeniósł także Teatr imienia Stefana Jaracza w Olsztynie, który udostępnia swoje spektakle online. Warto również dodać, że być może już 19 maja Muzeum Warmii i Mazur udostępni zwiedzającym swoje trzy największe obiekty: Zamek Olsztyn, Lidzbark Warmiński oraz Pałac w Morągu.
Wracamy na pole bitewne. Grunwald walczy o swoją dobrą pozycję wśród punktów na mapie Polski wartych uwagi. Wznosi się tu obiekt, który ma przynieść chlubę temu miejscu na kolejne setki lat. Trwa budowa Muzeum Bitwy pod Grunwaldem.
Inwestycja jest bardzo kosztowna, bo to jest ponad 30 milionów złotych. Realizujemy ją poprzez program POIŚ, Infrastruktura i Środowisko. 15 milionów jest właśnie z tego programu operacyjnego, gdzie Ministerstwo Kultury deleguje te środki, natomiast drugie 15 milionów złotych to budżet województwa.
Zaawansowanie prac szacuje się na 60%. Cierpliwość zostanie wynagrodzona.
Jeśli chodzi o sam obiekt, który jest naprawdę bardzo ładnie zaprojektowany, jest bardzo nowoczesny, no to w muzeum liczy się wystawa. A ta wystawa chcielibyśmy, aby nie była zupełnie multimedialna, bo to nie o to chodzi w tej chwili we współczesnym muzealnictwie, tylko chcielibyśmy, żeby ona wyważała pewne elementy, czyli żeby ona była zarówno wystawą tradycyjną, ale obudowaną pewnymi multimediami.
W obecnej sytuacji Polacy będą chętnie rozważali krajowe oferty turystyczne. Ma to swoje wielkie zalety. W ten sposób pieniądze zostaną w kraju i jednocześnie pomożemy szybciej odbudować się gospodarce po koronawirusie. Dlatego nasz region już teraz skutecznie kusi starymi ofertami i tymi nowymi.